Witajcie, kochani. Pytacie, dlaczego polecam Wellness Packa. Jako studentka piątego roku lekarskiego i przyszły lekarz pragnę zadbać o swoje zdrowie i o zdrowie swoich bliskich. Dlatego każdego dnia zażywam każdą porcję Wellness Packa. W składzie są trzy kapsułki. Pierwsza to astaksantyna. Astaksantyna jest naturalnym antyoksydantem. Pozyskiwana jest właśnie z borówek, z mikroalg. Ona jest najsilniejszym antyoksydantem, który chroni nasze komórki przed zniszczeniami. Wpływa przez to nie tylko na komórki skóry, ale również na komórki układu odpornościowego, na komórki mięśnia sercowego, a również łagodzi chorobę refluksową przełyku. Oprócz astaksantyny są jeszcze dwie kapsułki. Kwasy omega-3, DHA oraz EPA. Te kwasy są niezbędnymi kwasami wielonienasyconymi, które każdy z nas powinien wraz z posiłkami przyjmować. To one chronią nasz układ nerwowy przed starzeniem się, to one zapobiegają zanikowi komórek nerwowych, one też wspomagają tworzenie nowych połączeń synaptycznych i przekaźnictwa w naszym mózgu. Dlatego polecam je nie tylko dla mężczyzn i kobiet, ale również dla kobiet, które są w ciąży, które karmią piersią. Zalecane są właśnie przez Polskie Towarzystwo Ginekologiczne i Położnicze. Oprócz tego można śmiało stosować je u dzieciaczków. Kolejna tabletka to witaminy, minerały. W składzie jest kompleks witamin A, B, C, D oraz E. Są to naturalne antyoksydanty. Przede wszystkim są to budulce naszego organizmu. One wspomagają budowanie krwinek czerwonych, budowanie kolagenu, który występuje nie tylko w skórze, ale również w kościach, w tkance łącznej, również w tkankach, które budują inne narządy naszego organizmu oraz minerały, w tym selen, cynk, które wpływają na prawidłową pracę układu odpornościowego, żelazo, które buduje krwinki, miedź, który wspomaga metabolizm żelaza oraz magnez, który jest nazywany minerałem życia. Nie bez powodu to magnez wpływa na prawidłową pracę mięśni, na prawidłową pracę różnych komórek, więc dlatego polecam Wellness Packa dla bliskich i dla znajomych. Wam też, kochani, polecam stosowanie każdego dnia Wellness Packa.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Sandra Adler i dzisiaj mam przyjemność porozmawiać z Tomkiem, który jest właśnie finalistą Mistrzostw Polski.
Witam. Polski, tak.
Jest to też sportowiec, więc zobaczycie od niego tutaj Instagram, więc wpadnijcie po prostu na profil, żeby zobaczyć, Jaką ma świetną formę, bo tutaj <laughs> może nie widzicie, ale powiedz mi, Tomku, dlaczego Ty zacząłeś używać Super Shake'a?
Tak jest. Dziękuję. No więc chciałbym bardzo serdecznie polecić produkty z firmy Wellness. To jest oczywiście wegańskie białko. Jest 21 gram białka w porcji, czyli w 100 gramach. Skład jest bardzo dobry, jest oparty na nordyckiej diecie, tak?
Tak, no
Czyli generalnie są to produkty bobu, tak? Z bobu,
tak, z bobu, z fasoli właśnie.
z fasoli, czyli bardzo wegańskie, bardzo zdrowe, ale też oczywiście szybkie w przyrządzeniu.
A dla Ciebie to jest bardzo ważne, prawda?
Także dla mnie to jest bardzo ważne, także bardzo, bardzo szybko mogę uzupełnić to białko po treningu, czy z rana do owsianki, do płatków owsianych. Także no
Super. Ale też chyba duża zawartość witamin i mikro i makroelementów.
tak. Zdecydowanie skład jest bardzo dobry. Jeśli chodzi o witaminy, no naprawdę jest bogate, bogate, bogate witaminy i naprawdę, naprawdę mogę polecić.
Super. Też warto zwrócić uwagę na to, że to jest produkt pełnowartościowy, który możemy na przykład stosować w celu na przykład zastąpienia pewnego posiłku.
Tak, posiłku białkowego.
Tak, tak. Na przykład.
Jest to bardzo też szybkie, no może to być jakiś shake, może to być tak owsianka, płatki owsiane, jak najbardziej można stosować.
Tak, można to pomieszać. Tak.
Jest to bardzo szybkie, bardzo szybkie i przede wszystkim wygodne.
Dla osób, które... Tak, bo to jest produkt, który mieszamy po prostu z mlekiem albo po prostu z mlekiem owsianym, więc naprawdę można to zrobić jako przekąskę, ale można to jako główny też posiłek zrobić, jako śniadanie, jako kolację na przykład dla osób, które chciałyby schudnąć, a dla osób, które chciałyby po prostu przybrać masę, to jest na pewno produkt,
Tak jest. Jak najbardziej, jak najbardziej. <laughs> Jeśli chodzi o budowę masy mięśniowej, no to jak najbardziej mogę polecić. No i co mogę więcej powiedzieć?
który Ty polecasz.
Na pewno super skład, no i przede wszystkim jest to na pewno mało, mało elementów jakichś produktów chemicznych, czy skład jest bardzo, bardzo, bardzo no zdrowy, zdrowe produkty.
Tak. Tak, więc jako sportowiec,
Głównie z warzyw, tak? Białko z warzyw, tak?
tak, więc to jest właśnie niesamowite, że właśnie w kategorii wellness, właśnie w kategorii tutaj w produkcie Super Shake jest to produkt naprawdę pełnowartościowy, polecany dla osób, które ćwiczą, które nie ćwiczą, które chciały po prostu zadbać po prostu o siebie już od wewnątrz.
Jak najbardziej.
Więc ja Ci Tomek...
Również dla zawodników, oczywiście dla sportowców, no, dla budowania, szybkiego budowania masy mięśniowej jak najbardziej polecam, także.
Super.